Witam, witam, widzowie, składam deklarację. Jeżeli któryś z odcinków, które dzisiaj nagrywam, będą zablurowane, to nie zostaje mi nic innego jak siąść do overlaya i zrobić ten overlay. Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Excel. Wyguś głowa do góry, dzieciak. Co już mi się nasuwa, że może być taką mową, powiedzmy, która dodaje otuchy ludziom. Takim dzieciakom, którzy pewnie chcą zarobić i się nie narobić i tak dalej. W ogóle nie jest zablurowane, ale ten White'cik, co go ocenialiśmy, Love Story, ma tylko 500 tysięcy wyświetleń na moment nagrywania tego filmu, co jest dziwne, w ogóle dziwne, jeżeli chodzi o <laughs> badanie tego rynku i tak dalej. No co, Wyguś? Zawsze mówiłem, że średni ziomek, jeżeli chodzi o nawijanie. Bardzo słychać to, zawsze tak mówiłem oczywiście, że bardzo słychać to, że jest on troszeczkę większy. W głosie oczywiście, ale na ostatnim numerze, gdzie go słyszałem, Nienawidzę być w klubie, od Maty, zaprezentował się najlepiej z chłopaków, więc chciałbym, aby się wykazał na tym odcinku. I co chciałem jeszcze powiedzieć, żebyście zasubskrybowali kanał, a ja lecę. Nie polecę. Tak w ogóle moje motto, co chodzi o ten kanał, że jestem spóźniony, nadal się utrzymuje, bo wyszło to 4 dni temu. Dosłownie 4 dni temu. Jestem, żyję. O! Lubię takie zabiegi, że coś tam się w tle odzywa. Lubię. Dawaj, dawaj, Wyguś!
Wczoraj mój przyjaciel z ławki pojechał na narty z moją byłą dupką. Czemu ja nie wierzę w ludzi? Bo jak miałbym ufać tym kurwom? Nie
Jak miałbym ufać tym kurwom? Przez chwilę myślałem, że to do nich, że do tego przyjaciela i tej byłej dupki. Znaczy, jeżeli to jest nadal twój przyjaciel, a to jest twoja była. No kurczę, życie różne scenariusze pisze, nie? Chociaż tak niby jest taka zasada, że po ziomkach się nie bierze. Niby. Ale ile w tym prawdy, no jak się kochają, to chuj z nimi chyba, nie?
chcę wychodzić z domu, ale szczerze dzisiaj to już mi wszystko jedno. Tak chyba działa dorosłość, że smutek ze środka zmieniasz w obojętność.
Okej.
Tak chyba
Może nie dorosłość, a bardziej to, że ten smutek w tobie narasta, narasta, narasta i on już nawet się nie przeradza w złość, czy w jakieś zrezygnowanie. To jest po prostu obojętność, gdzie później już człowiek no, już ma wyjebane, czy to czuje, czy nie czuje. No bo tak czy srak w każdej sytuacji tak jest ten ból. Niby ukryty, niby nie, ale się nawarstwia zawsze. Dlatego warto dbać o swoje zdrowie psychiczne, drodzy widzowie, tak? No pewnie, że tak. Kurczę, jak na razie to naprawdę jestem pod wrażeniem Wygusia. W sensie, no jak nie znam typa, tak naprawdę cenię sobie ludzi, którzy potrafią o tym otwarcie gadać, naprawdę.
działa dorosłość, że ból konfrontujesz albo tłumisz bledką. Tak chyba działa dorosłość, że relacje
Właśnie, nie wolno tłumić niczym, czy ani alkoholem, ani bledką, niczym. Warto właśnie go konfrontować. Ja wiem, że to jest trudne, ja wiem, że to jest kurewskie i tak dalej.
No ale lepsze to i później poczuć się lepiej, niżeli później by miało się to nawarstwić do takiego stopnia, że zwyczajnie byście sobie nie dali rady, nie? Wiecie, o co chodzi, ja też nie chcę źle.
Relacje podlewasz albo dajesz zwiędnąć. Frontujesz albo tłumisz bledką. Tak chyba działa dorosłość, że relacje podlewasz albo dajesz zwiędnąć. Ciągle boję się świata koło mnie i nie potrafię go akceptować.
Okej. To jest bardzo ładny case. W sensie bardzo ładne przemyślenie, że albo pielęgnujesz te relacje, albo dajesz im zdechnąć, no bo wiadomo, w każdej relacji potrzebnych są dwojga ludzi, żeby w ogóle to wszystko zadziałało, więc jeżeli ty dajesz zdechnąć tej relacji, no to druga osoba tego nie dociągnie do końca. W sensie, no <laughs> to zmierza ku końcowi, ale to nie wyjdzie na prostą, nie? Jeżeli dwójka osób się nie angażuje. A to jest właściwie tak uważam, że to jest naprawdę ogromny problem w dzisiejszych czasach, żeby tak dociągnąć, w sensie, żeby dbać o relacje tak naprawdę, nie? No bo w czasach, kiedy mamy tak naprawdę każdego i wszystko na pstryknięcie palca, na podniesienie jeden ruch ręki, to ciężko dbać o jakieś, wiecie, normalne, zdrowe relacje, no bo po co naprawiać, skoro można jakąś nową zacząć. Kurwa, ale głębokie.
Bo jest we mnie młody bachor, którego nie chcę i nie umiem wychować.
Okej, Młody Bachor to zapewne odniesienie do piosenka Maty, no tak, ale kurczę, tak ciągle boję się świata koło mnie i nie potrafię go akceptować. Cały czas, cały czas gadam, że kurwa wiele ludzi tak ma, ale znowu muszę się z tym zgodzić, no kurczę. Wydaje mi się, że naprawdę duża część młodego społeczeństwa boi się obecnego świata i boi się go zaakceptować, nie takim jakim jest, no bo no nie oszukujmy się, ten świat dzisiejszy nie jest w jakiejś zajebistej formie, no i żeby go zaakceptować takim jakim jest, naprawdę trzeba dużego pokładu, nie wiem, siły, nie, żeby nie powiedzieć brzydziej. No i kurczę, i stąd się bierze taki dylemat w ludziach, nie, szczególnie w młodych ludziach.
Czego wy w ogóle chcecie, ja was nie rozumiem. Sam jestem na tej planecie, gdzie jest mój gatunek. Na niej możesz być samotny
I to jest kolejny case, samotność właśnie takiego młodego pokolenia, gdzie każdy niby, wiecie, z rówieśnikami i tak dalej, ale tak naprawdę każdy czuje się sam. Kurwa mać. Fajne, że jest to wszystko tutaj poruszone w tym kawałku. Uwielbiam. Wyguś, szacun.
albo iść za tłumem. Tutaj kochają twój cash albo wizerunek.
No właśnie.
Zastanów się sam, co mi dałeś, zanim zaczniesz czegoś ode mnie wymagać.
Fakt.
Bo póki co nie mam urusa i na własnych plecach dźwigam swój bagaż.
Póki co nie mam Urusa. A dobra, dobra, wiem. W sensie Urus. Urus to auto, no powiedzcie, że auto, kurwa, bo ja Uru...
Tak, Lamborghini, dobra, dobra, nie jestem jednak aż tak jebnięty.
Dużo było doświadczeń, po których póki co nie mam urusa i na własnych plecach dźwigam swój bagaż. Za dużo było doświadczeń, po których miałem wszystkiego dosyć, bo tamte problemy, które zostawiłem na później, urosły jak włos.
Mhm. Właśnie. I to jest nawiązanie do jego wcześniejszych wersów. Tak. No ile razy, kurwa, się powtórzę? Tak za każdym razem według mnie będzie to prawdą. No widzicie, to są zajebiste wersy. Za dużo było doświadczeń, po których miałem wszystkiego dość, bo tamte problemy, które zostawiłem na później, urosły jak włosy. Więc no mówię, kurwa, warto konfrontować, bo później naprawdę możecie się obudzić z ręką w gównie. <laughs>
Stoję na deszczu, krople mi kapią na but, odchodzę bez słów. Mam dość tego już, to nie ma sensu. Wiem, że jesteś tu, aż do momentu, gdy sprawię ci ból. Mój dziadek zapalał mi świeczki
Jesteś tu aż do momentu, gdy sprawi ci ból. I to może być też nawiązanie faktycznie o tym, o czym już gadaliśmy, że faktycznie lepiej, wiecie, gorzej jest naprawiać niż znaleźć coś nowego, nie? Zacząć od nowa. No i wiecie, jeżeli ktoś jest z wami, dopóki go nie zranicie, no to wiadomo, no wiecie, chujowo z waszej strony, że zraniliście i tak dalej, ale też nie możemy ze skrajności w skrajność iść, bo wszyscy jesteśmy ludźmi i ranimy osoby i wiecie, i to jest tej drugiej osoby wybór, czy zostanie, czy nie. No ale jeżeli zostanie, to znaczy, że woli naprawiać niż was wymienić. No kurwa, zajebisty utwór. Tak w ogóle to też chciałem się wypowiedzieć o wersie, że sam jestem na tej planecie, gdzie jest mój gatunek. Na niej możesz być samotny albo iść za tłumem. No i wiecie, jak nie lubię skrajności, skrajność i tak dalej, tak kurwa tutaj się zgodzę, no albo jesteś inny, tak przysłowiowy inny, nie, że ludzie cię inni nie kumają tego, co robisz, powiedzmy twoich idoli, bądź jakichś wartości i tak dalej, tak druga strona medalu jest taka, że możesz iść za tłumem, możesz się odmurzyć kompletnie i robić to, co każdy, myśleć tak jak każdy i wiecie, to nie jest dobre. Ani jedno, ani drugie chyba nie jest dobre, bo wiecie, no kurczę, samotność nie jest dobra i iście za tłumem bezmózgie nie jest dobra. Wydaje mi się, że tutaj trzeba znaleźć złoty środek. Czy taki istnieje? No kurwa, no nie wiem.
na torcie, dziś zapalam znicze. Gdy sprawię ci ból. Mój dziadek zapalał mi świeczki na torcie, dziś zapalam znicze. Mu. Minęła dekada, od kiedy go nie ma, ale wiem, że jest przy mnie. Tu. Dlaczego oczekują ode mnie, że będę dorosły, mówią, co mam czuć?
Szacun.
Możecie nie zgadzać się z tym, co nawijam, ale zawsze byłem true. Głowa do góry, dzieciak, tylko ty sam wiesz, co nosisz na plecach. Czasem się zatniesz jak ketchup, ale zrób tak, żeby to, co złe, to był tylko etap. Ale
O kurwa, ty. Jak on zyskał w moich oczach, naprawdę, za te wersy tak zyskał. W sensie ja też nie uważam, że moje oczy są kurwa warte tego, żeby w nich zyskiwać, nie? Ale no posłuchajcie tych wersów, kurwa, czekajcie, bo ja sam je zgubiłem. Możecie nie zgadzać się z tym, co nawijam, ale zawsze byłem tu, głowa do góry dzieciak, tylko ty sam wiesz, co nosisz na plecach. Czasem się zatniesz jak ketchup.
Ale zrób tak, żeby to co złe, to był tylko etap. No kurwa mistrz. No ziomek to jest duży mistrz.
Ale świat jest pojebany, ludzie kopią sól, żeby sypać na rany. Chemia na wszystkie objawy, bierzesz tabletkę i znika zło. Wczoraj widziałem, jak typ potrącił psa i nawet nie mrugnął.
Nie znika.
Czemu ja nie wierzę w ludzi? Bo jak miałbym ufać tym kurwom? Zakładam przez głowę hoodie.
Nawiązanie do wersu.
Czasem nie chce mi się budzić.
No.
Za każdym razem, gdy próbują pomóc mi, czemu się od nich oddalam? Muszę już uciekać, bo oni nie wiedzą, co gadam. Czemu znowu
Oni nie wiedzą, co gadam. To jest nawiązanie do wersu Maty. Z piosenki Płyta nie siada. Tak, no jestem kurwa pewny, nawet można odniesienie zrobić na Geniusie, bo nie ma. Kurwa, powiem wam tak. Też nie zgłębiłem takiej techniki, tej psychologii i tak dalej, i tak dalej, kurwa, bądź cokolwiek to jest. Ale dlaczego ludzie faktycznie, kiedy nie wiem, mają jakiś problem, mają naprawdę dużo na swoich barkach, na plecach i tak dalej, na głowie szczególnie, to dlaczego kiedy jakieś osoby, wiecie, nawet bliskie, bardzo bliskie, podają im rękę, to oni się oddalają. W sensie ja nie mówię, że ja tak nie robię, ale w sensie chodzi mi, jak to pojąć, bo to ani logicznie nie ma sensu, ani tak psychicznie w sumie też nie. Tylko może wydaje mi się, że ludzie bardziej chcą pokazać to, że dadzą sobie radę sami, albo to, że zwyczajnie nie potrzebują niczyjej pomocy, albo też nie chcą nikogo obciążać. No ale nie wiem, no jestem zdania, że powinniśmy sobie pomagać jednak, nie? Kurwa. Zajebisty utwór. Czwarty raz to mówię.
odszedł ktoś, kogo miałem za day one'a? Powiedz, jak pokonać zło, jak wszystko poukładać. Stoję na deszczu, krople mi kapią na but. Odchodzę bez słów, mam dość tego już. To nie ma sensu, wiem, że jesteś tu, aż do momentu, gdy sprawię ci ból, sprawię ci ból, sprawię ci ból.
I nie jestem do końca pewny tych wersów, że ktoś jest z nim, dopóki Wyguś nie sprawi mu bólu, nie? No i to może się odnosić do tego, że faktycznie ludzie chcą zamienić niż naprawiać. No bo widzicie, jeden zwyczajny, zły, powiedzmy, czynnik, no i osoba znika, no to wiecie, wiadomo, no to ale kurwa wybaczanie i tak dalej, ja nie wiem, czy to też do końca o to chodzi w tym wersie, ale wydaje mi się, że tak. Powiem wam, że tak mnie wciągnął kurwa ten kawałek pod względem liryki, tekstu, że zapomniałem w ogóle, że to jest muzyka, nie? W sensie to jest tak na zasadzie, że muzyka to jest tylko dodatek do tekstu. Ja czasami tak mówię, że czasami beat jest tylko dodatkiem do piosenki, czasami tylko wokal jest dodatkiem do piosenki, tak jak to było w przypadku Young Igi Umowa. I dalej tak uważam, ale tutaj to muzyka i w ogóle głos był dodatkiem do wersów, moim zdaniem. Naprawdę było to coś przekozackiego. Pod każdym praktycznie wersem potrafię się podpisać tak naprawdę, bo no wiecie, też jestem młodym pokoleniem, też nie wiem, czy bardziej świadomym, czy mniej świadomym, ale wydaje mi się, że jednak większość młodych ludzi tak ma, a jeżeli nie, no to kurwa zazdroszczę. Więc wydaje mi się, że akurat mam tutaj <laughs> jakikolwiek głos, wiecie, no to i dlatego też mogę powiedzieć tak, że oceniam takie nuty, powiedzmy, reaguję na nie, a nie na, wiecie, 40-letnich raperów, którzy mają już rodziny, domy i tak dalej, bo po prostu to nie są moje roczniki i mogę ocenić tylko i wyłącznie beat i tam powiedzmy, nie wiem, jakieś flow. A tutaj mogę się faktycznie wypowiedzieć o jakichkolwiek wersach. No co? No jeżeli chodzi o Wygusia, no to ten wokal nie był jakiś kurwa najwyższych lotów, no to już się tak nie czarujmy, nie? Ale jeżeli chodzi o tekst, mistrzostwo 10 kurwa na 10, dosłownie, daję tutaj 10 na 10, ale beat kurwa, beat również się wyróżnił. Mówię, lubię, kiedy w bicie coś tam w tle kurwa sobie jęczy, czy tam kurwa śpiewa, cokolwiek. Zajebiste, również beat 10 na 10. A klip był taki, wiecie, może nie przytulny, przytulny to jest za dużo powiedziane, taki poprawny raczej, nie? Nie było tutaj, może tak bardziej przytulny dla osób, które gdzieś tam dorastały na blokach, bo jest tutaj wiele takich przybitek z takich miejsc, ale dla mnie nie, dla mnie szczerze to był taki normalny klipik. Także no kurwa, ale całość piosenki, chyba ja to nawet dodam do playlisty, bo kurwa to co robi, wiecie, tą całość jest kurwa mocna, także wydaje mi się, że faktycznie dałoby radę to upchać do playlisty i dałoby słuchać, dałoby radę słuchać. Fajne Wyguś, wers z dziadkiem uderzył inaczej, utożsamiam się, fajna nuta. Głowa do góry Wyguś, kotem jesteś, pozdro i miłej nocy. Nie piszę komentarzy, ale mam tak chujowy czas, że po prostu dzięki za ten kawałek Wyguś. No, dlatego mówiłem na początku, nie, że faktycznie gdzieś tam pewnie motywujący jakiś ten kawałek będzie. No i trochę jest, no. Nie oszukujmy się. Dawniej twój idol, dziś twój fan. Siódmy blok, a to nie znam. Wygi! Wyguś nawija jak zwykle najprawdziwszy truskul, jak tu go nie kochać? Nie mogę się doczekać, aż Przemek Ferguson wróci do muzyki. O kurwa. Jeszcze ciekawostka na koniec. Ja byłem już w rapie w czasach, kiedy ten Przemek Ferguson gdzieś tam się przybijał. Nie pamiętam do końca, o co z nim chodziło. Ja wiem, że on miał bardzo duży potencjał, że gdzieś tam do jakiejś wytwórni się dostał, takiej wiecie, większej. Ale gdzieś tam się wyjebał na ziomków jakiś, wiecie, że nie odbierał telefonów i tam gdzieś za hajs z tego rapu gdzieś tam rozpierdalał i powypierdalał się na ziomków. No i kurwa zniknął. Także no nie wiem o co z ziomkiem chodzi, no ale go nie ma. A że jest podobny, no to pewnie sobie żartują. Pewnie waga podobna, no bo chociaż nie wiem, może schudł do tego czasu, nie wiem, o co chodzi.
Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do wsparcia mnie z linku w opisie, do subskrypcji kanału oraz do innych filmów na moim kanale. Może się bliżej poznamy. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Siema.